A więc siemaneczko, z tej strony Matisio, a w dzisiejszym odcinku, poczekajcie, muszę coś zmienić. Od razu lepiej. Dobrze, a więc w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak ogólnie zdobyć nową pelerynkę, tą Common Cape, która jest dostępna do roku, nie wiem, tutaj macie dokładną datę. W każdym razie to jest bardzo proste do odebrania i się wam pokażę, jak to zrobić. Także przejdźmy się do pulpitu. Dobrze, a więc jak widać, jestem na pulpicie. Teraz to wystarczy zrobić to po prostu wejść w Minecrafta, tylko pamiętajcie, że trzeba wejść w Minecrafta z tej wersji z Microsoft Store. Teraz wchodzimy sobie w Bedrock Edition i klikamy graj. Trzeba mieć najnowsze wydanie, wiadomo. Teraz klikamy zaloguj się i dostań moją pelerynkę. No i jak widać, mamy już tutaj pelerynkę. Także nie, możemy sobie ją ubrać tutaj. No i teraz wiadomo, to nie jest konieczne, ale teraz możemy wyjść sobie z Minecrafta. No i teraz jak sobie kliknę w Minecraft Java Edition i skórki. No i teraz jak tutaj sobie wejdę w nową skórkę. Wait. A w ogóle chciałem powiedzieć, że jest jakiś problem z pelerynami, bo na przykład odebrałem sobie Home Cape'a i tutaj dalej nie mam tak jakby dostępnych peleryn, więc to jest coś związanego nie z tym Common Cape'em, tylko ogólnie z wszystkimi pelerynkami, także ja. Dobra, może to jest po prostu kwestia poczekania tam paru dni. Jak mam powiedzieć z osobistego doświadczenia, na swoim głównym koncie już mam tą pelerynkę. Na razie po prostu jest na Windowsie, może później dostaniecie na PC-cie, może to przez to, że teraz dużo ludzi zapewne to co odbiera, a ja to odbierałem po prostu tam z tydzień temu, więc wiecie, więc po prostu może po prostu miałem jakiś... Po prostu trzeba poczekać zapewne. W każdym razie, tak jest, tak jak zresztą ci, którzy po prostu mieli poprzednią, wiecie, jakieś poprzednie pelerynki, to wiedzą, o czym ja mówię. W każdym bądź razie dam wam znać na poście na YouTubie, czy w końcu dostałem tą pelerynkę. Nie będę sprawdzać prawdopodobnie codziennie, ale jak mi się przypomni, szczególnie z waszą pomocą, to na pewno to zauważę. Także ja, no to co, no to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. No i co, no i cześć.